Po falstarcie w wykonaniu polskich skoczków na inaugurację Pucharu Świata i po dublecie Stefana Krafta czas na drugi weekend ze skokami narciarskimi. Pozostajemy w Skandynawii, w Norwegii, w Lillehammer na skoczni Lysgårdsbakken. W piątek i sobotę skoki na skoczni normalnej o punkcie konstrukcyjnym 90 metrów, hill size 98, a rekord skoczni należy do Niemca Karla Geigera i wynosi 107,5 metra. W niedzielę przenosimy się na skocznię dużą o rozmiarze 140 metrów, punkcie konstrukcyjnym 123 i rekordzie Simona Ammanna i Markusa Eisenbichlera wynoszącym 146 metrów. Program zawodów na ten weekend: w piątek 1 grudnia o godzinie 15 oficjalny trening, o 17 kwalifikacje, w sobotę 2 grudnia o 15:10 seria próbna i o 16:10 konkurs indywidualny na skoczni normalnej. W niedzielę 3 grudnia o godzinie 14:30 oficjalny trening, o 15:30 kwalifikacje i o 17 konkurs indywidualny na skoczni dużej. Bez zmian w składzie reprezentacji Polski na Lillehammer, a więc Dawid Kubacki, Piotr Żyła, Kamil Stoch i Aleksander Zniszczoł oraz Paweł Wąsek. Nieudana w naszym wykonaniu inauguracja sezonu w Ruce. Fatalne skoki w drugim konkursie dwóch zawodników zapunktowało, Dawid Kubacki i Piotr Żyła, pozostali bez punktów. Kamil Stoch i Aleksander Zniszczoł również bez kwalifikacji do tego konkursu. Nasi już od wtorku trenują na kompleksie skoczni Lysgårdsbakken, szlifują formę na zbliżający się weekend w Norwegii. Plan transmisji. W piątek od 16:30 studio przed kwalifikacjami w Eurosporcie 1, w sobotę od 15:40 studio w Eurosporcie 1, a od 15:50 w TVN-ie. W niedzielę od 15 kwalifikacje i konkurs w Eurosporcie 1, sam konkurs od 16:30 w TVN-ie. Zawody komentować będą Marek Rudziński i Igor Błachut. A zatem czas na drugi weekend Pucharu Świata 2023-2024.